Hej! Znowu wszystkich witam serdecznie. Dzisiaj będę, jak widać, nagrywać grę Subway Surf. No, nagrywam sobie grę, bo nie mam pomysłów. Więc zaczynam. Dawno nie grałam, ale będę też pozdrawiać w odcinkach. A i w komentarzach napiszcie, jaką grę bym mogła zagrać albo nagrać, albo coś takiego. Obojętne mi to. A jutro może będzie live lub będę otwierać Big Milki i ile wygram, zobaczymy. No. A wchodźcie też na Mistrz Maślana i subskrybujcie go, lajkujcie, komentujcie. On nagrywa tam Angry Birds, takie różne rzeczy. No. A ja dzisiaj nagrywam Subway, bo nie miałam pomysłów i dawno w to nie grałam, powiem wam. Ale ten bardzo, nie wiem co bardzo. A i może w poniedziałek nagram 10 ciekawostek o mnie. I pozdrawiam też mistrza Maślana, bo lubię go ten. A on też tam nagrywa Subway Surf. Dlatego może źle mówię, bo ten. Ale dobra. On może też tam nagra, bo... Ale może nagra Subway. Może nagra Angry Birds znowu. A na koniec jeszcze kogoś pozdrowię, tylko ten. I wchodźcie. No i będę też nagrywała z Puńckiem. No i z innymi różnymi osobami. Dawno to nie grałam. Więc coś na pewno będę nagrywać. To jest mój drugi odcinek. Powiem wam. Więc tak. Coś tak dobrze chodzi. No. A ten. I wchodźcie na
Lukas Timo, kurwa.
No, jakoś ten. I jeszcze raz, teraz się skuję. A, wiedziałam. Dobra. Dzięki za dzisiaj. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I pozdrawiam Pońcka, może będzie to oglądać. Pońcek, wiesz. No. To pa.